Opóźniony pociąg linii S K A jeden ze stacji Wieliczka Rynek Kopalnia do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Łopsów. Planowy przyjazd o godzinie ósmej trzydzieści trzy wyjdzie na tor drugi przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
The delayed train from
Wieliczka Rynek Kopalnia
to Krakow Airport
via Kraków Łopsów.
Scheduled arrival time eight thirty-three will arrive on track two, platform three.
Opóźniony pociąg Intercity Malinowski do stacji Zakopane przez stację Karwaria Zebrzydowska Lanckorona, Maków Podhalański, Nowy Targ Ciężkowice, Bobowa Miasto, Stróże. Stoi na torze piątym, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiątej zero siedem. Pociąg linii K pięćdziesiąt jeden do stacji Bielsko-Biała Główna przez stację Kraków Zawiercie, Kraków Łagiewniki, Bielska Arena, Raciszów, Łęczna. Stoi na torze dziewiątym, przy peronie pierwszym. Planowy odjazd. Pociąg Intercity Malinowski do stacji Krynica Zdrój przez stację Kraków Płaszów, Tarnów, Bogoniowice Ciężkowice, Bobowa Miasto, Stróże. Stoi na torze piątym, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiątej zero siedem. Uwaga! Pociąg
Platform three.
Pociąg linii S K A jeden do stacji Wieliczka Rynek Kopalnia przez stację Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów, Kraków Bieżanów Drożdżownia odjedzie z toru jedenastego przy peronie czterdzieści dwa, przyjedzie z opóźnieniem około sześćdziesiąt jeden minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Uwaga! Pociąg Intercity Wyczółkowski sto trzydzieści cztery Wiara. Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Puławy Główna, Tczew odjedzie z toru szóstego przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Około czterdziestu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg linii K dwa ze stacji Kielce Główna jedzie na tor czwarty przy peronie trzecim. Pociąg kończy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Uwaga! Pociąg Intercity Kazimierz ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Zakopane znajduje się na początku składu pociągu. Wagony do stacji Wien Westbahnhof numer trzysta czterdzieści dziewięć, trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt dwa znajdują się na początku, w środku i na końcu składu pociągu.
Opóźniony pociąg Intercity Galicja ze stacji Przemyśl Główny do stacji Berlin Wschód Bahnhof przez stację Katowice, Zabrze, Gliwice, Kędzierzyn-Koźle, Opole Główne. Planowy przyjazd o godzinie jedenastej. Jedzie do Limburga na tor piąty, przy peronie drugim. Osoby pracujące na tym pociągu prosimy o przejście na peron drugi. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwunastej trzydzieści osiem. Pociąg linii S K A jeden ze stacji Wieliczka Rynek Kopalnia do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Łowców wjedzie na tor pierwszy. Do stacji Budapest Nyugati stacji Wien Westbahnhof przez stację Krzeszowice, Trzebina, Chrzanów Śródmieście, Oświęcim, Czechowice Dziedzice odjedzie z toru trzeciego, przy peronie drugim. Opóźniony pociąg Ekspres Intercity Kaszub do stacji Zakopane przez stację Nowy Targ stoi na torze drugim, przy peronie trzecim. Wagony o numerach jedenaście, dwanaście, trzynaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach czternaście, piętnaście, szesnaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach Pociąg Intercity Kazimierz ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Zakopane. Planowy odjazd o godzinie jedenastej pięćdziesiąt dziewięć, odjedzie z opóźnieniem około czterdziestu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Opóźniony pociąg Ekspres Intercity Kaszub do stacji Zakopane przez stację Nowy Targ odjedzie z toru drugiego przy peronie trzecim. Stoi na torze szóstym przy peronie czwartym. Wagony o numerach dwieście siedemdziesiąt dwa, dwieście siedemdziesiąt jeden, dwieście siedemdziesiąt znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach dwieście sześćdziesiąt dziewięć, dwieście sześćdziesiąt osiem, dwieście sześćdziesiąt siedem znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach dwieście sześćdziesiąt sześć, dwieście sześćdziesiąt pięć znajdują się na końcu składu pociągu. Planowy odjazd pociągu o godzinie jedenastej pięćdziesiąt.
The delayed Intercity train to station eleven via
Galicja.
Katowice, Zabrze, Gliwice, Kędzierzyn-Koźle, Opole Główne.
Is standing on track six, platform four. For this train, a seat reservation is compulsory. Carriages number two hundred seventy-two, two hundred seventy were in sector first. Carriages number two hundred sixty-nine, two hundred sixty-eight, two hundred.
Kormoran do stacji Olsztyn Główny, przez stację Kielce Główne, Radom, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna i Warszawa Wschodnia. Stoi na torze szóstym, przy peronie czwartym. Wagony o numerach jeden, dwa, trzy znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach cztery, pięć, sześć znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach siedem, osiem znajdują się na końcu składu pociągu. Planowy odjazd pociągu o godzinie trzynastej dwadzieścia osiem. Uwaga! Pociąg Intercity Porta Moravica ze stacji Graz Hauptbahnhof, planowy przyjazd o godzinie trzynastej trzydzieści pięć, przyjedzie z opóźnieniem około dwudziestu sześciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Intercity train
Porta Moravica Graz Hauptbahnhof Kraków Główny.
from to station Scheduled arrival time thirteen thirty-five, will arrive with a delay of about twenty-six minutes. The delay may change. Please listen to next announcements.
Pociąg Intercity O R ze stacji Olsztyn Główny wjedzie na tor. Pociąg z Małopolski do stacji Kraków przez stację Kraków Płaszów, Zamek Prokocim.